Dwoma ciosami prosto w serce pozbawił życia własną matkę. W wielkanocną niedzielę późnym wieczorem w jednym z budynków przy ulicy Mazurskiej w Ełku mężczyzna zabił sześćdziesięciosiedmioletnią kobietę. Między matką a synem najprawdopodobniej doszło do kłótni.
Trzydziestopięcioletni Tomasz H. dwukrotnie uderzył swoją matkę w pierś nożem, przy czym jeden, jedno z uderzeń okazało się śmiertelne, było bardzo silne, gdyż przebiło serce na wskroś. Te obrażenia spowodowały zgon tej kobiety na miejscu zdarzenia.
Tego samego dnia mężczyzna został zatrzymany przez policję.
Podejrzany przyznał się do tego czynu, złożył wyjaśnienia. Prokurator wystąpił do sądu z wnioskiem o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy i sąd ten areszt zastosował. Jeżeli ma, możemy mówić o motywach, to jeszcze są one do końca nieznane. Niemniej należy przypuszczać, że do zabójstwa doszło na tle nieporozumień rodzinnych. Niewykluczone, że wchodził tu również w rachubę alkoholu.
Tomaszowi H. za zabójstwo matki grozi dożywocie.